Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym weekendowym spotkaniu. Kolejny raz zmierzymy się <laughs> ze swingami. Dzisiaj trochę inaczej. Przypominam, generalnie rzecz biorąc, ode mnie dostajecie kręgosłup. Obudowa kręgosłupa należy do Was. I to nie dlatego, a ja się powtórzę kolejny raz, nie dlatego, że ja czegoś nie chcę powiedzieć, tylko dlatego, że każdy z nas jest inny, tak? Ani trader A nie będzie handlował tak samo jak trader B, ani trader B jak trader C, ani trader C jak trader A i tak w kółko by można o tym mówić. Dlatego w wielu przypadkach, mówiąc o tym, że czy istnieje, czy nie istnieje święty Graal, a jeśli chodzi o trading, można powiedzieć, że coś, co ktoś do siebie przyswoił, ma prawo działać dla niego tylko i wyłącznie jako święty Graal, natomiast dla kogoś, z kim podzielimy się taką informacją, taką strategią, a przyjdzie po 2 tygodniach i powie, co ty stary, jakiś święty Graal, o czym ty do mnie w ogóle mówisz? Kompletnie nic nie działa. Kompletnie nic nie działa. Nie traduję twoją strategią. W każdym razie dlatego ja postanowiłem podzielić się kręgosłupem. Jeśli komuś pasuje kręgosłup, to całą resztę ze względu na to, jakim jest traderem, dopasowuję do siebie. Jeśli trafiliście na ten odcinek bez oglądania poprzednich, to ja serdecznie zachęcam, żeby generalnie rzecz biorąc przynajmniej liznąć odrobinę tej naszej przygody ze swingiem, należałoby obejrzeć wcześniejsze spotkania. Dzisiaj trochę inaczej, bo dzisiaj my sobie weźmiemy pod lupę swing trading, a na zasadzie, kiedy rozpoczyna się ruch i tutaj w tym wypadku tych dwóch fal wzrostowych, generalnie rzecz biorąc, tu w dole w ramach kombinacji na świecach zapewne pojawi nam się swing, bardzo podobnie po korekcie przy próbie kontynuacji również pojawi nam się swing, natomiast z tych dwóch fal nie ma nic istotnego poza tym, żeby mniej więcej wiedzieć, o czym mówimy. O dwóch falach tu kwestia cofnięcia nie ma znaczenia i tak dalej. Próbując przełożyć to na wykres, moglibyśmy mówić w tym wypadku o tym zejściu, tym podbiciu i tej kontynuacji do spodu na W ramach jakby próby przełożenia na wykres tego, o czym będziemy sobie mówili, pewnie, że będę szukał <laughs> przykładów, które zadziałają. Generalnie rzecz biorąc, będzie to dzisiejsze spotkanie dla osób, które lubią, znają i mierzą. Chodzi mi o Fibonacciego, ale przede wszystkim chodzi mi o dwa zakresy, o 78 i 88. A ja generalnie rzecz biorąc nie jestem jakimś wielkim znawcą Fibonacciego, a sam osobiście, że rzadko coś mierzę, to i tak powiedzieć za dużo. Natomiast część rzeczy wynika z tego, że po jakimś czasie obserwacji wykresów no nie trzeba narzucać siatki, żeby wiedzieć, ile żeśmy się ruszyli w przybliżeniu, tak? I teraz 78, 88 i będzie to związane szczególnie z rynkiem walutowym forex. I będzie tutaj trochę podobieństwa, być może co niektórzy znają na zasadzie próby handlowania wybić, tak? Czyli wracając do tego naszego przykładu, mamy wzrost, mamy cofnięcie i w kilku książkach lub w kilku miejscach ze strategiami można się spotkać z tym, że wybicie poprzedniego szczytu, ok? Wybicie poprzedniego szczytu teoretycznie wiąże się z tak zwanym breakout trade'em, czyli long, ok? A stop pod ostatnim swingiem. Tyle tylko, że jest to kwestia rozpatrywania i to jest dosyć istotne z perspektywy rynku walutowego, kwestia rozpatrywania, co tak naprawdę jest aktywnym dołkiem. I jeśli ktoś jakiś czas temu spędził ze mną trochę czasu podczas różnych webinarów, to generalnie rzecz biorąc już teraz będzie wiedział, o czym powiem w ramach aktywnych dołków i nieaktywnych dołków. Na chwilę wróćmy do tej kombinacji z tym, gdzie stop, gdzie breakout trade, gdzie stopy. Jest to o tyle popularne, że generalnie rzecz biorąc ci, którzy rynkiem ruszyć mogą, doskonale wiedzą, gdzie będą umiejscowione w przypadku tego typu zagrania, gdzie będą umiejscowione stop lossy. I jest to bardzo często, zwłaszcza na przejściach sesji, tak? A bardzo często się zdarza Azja, Europa, na przykład sesja w Londynie. Tego typu układy, z których generalnie rzecz biorąc, jeśli komuś przypasują, zapewne będzie chciał skorzystać nieraz. W każdym bądź razie Biorę <laughs> pełną odpowiedzialność za to, co mówię. Nie ten dołek jest aktywny. Bzdura, nie ten dołek jest aktywny. Jeśli już, to aktywny dołek jest ten. Ok? Czyli przy tego typu układzie pierwszy dołek nie jest aktywny. Poprzedzający jest aktywny. I jakby nie trzeba wierzyć Piotrkowi na słowo. Wystarczy wziąć, odrobić swoje zadanie domowe na zasadzie zrobienia 100 testów czy więcej, a nie dwóch, trzech i będzie wiadomo o czym tutaj mówimy. W związku z czym jeszcze lepiej, jak tego typu podwójna fala, ok, przed kolejnym cofnięciem wybija na przykład podobne dwie fale, czyli na przykład coś takiego, które mieliśmy gdzieś tam do spodu, tak? Czyli ten szczyt gdzieś tam jest nadbity. Ok? Nie jest to warunek konieczny, natomiast dobrze, żeby wiedzieć, co mamy z lewej strony. Od razu wyprzedzę pytanie, bo skoro to były dwa, to to, o czym będziemy mówili, można było też tutaj zastosować. Można było i w tym wypadku byłby zapewne ewentualnie stop loss. Ale tak jak mówię, każdy musi dostosować pewne rzeczy do siebie. W związku z tym, że wiemy, że ten dołek nie jest aktywny, to wiemy, że istnieje spore prawdopodobieństwo, że rynek w okolicy tych minimów zjedzie, żeby zabrać to, co im się należy, to, co według co niektórych ma być aktywnym dołkiem, i pojedzie aż do okolic 78,88. No, ja tu widzę, że muszę dodać, akurat na tym nie mam cokolwiek, żeby nie przedłużać. I w ramach tego typu układu strefa, którą potencjalny kupujący będzie zainteresowany, to ta. Ok? Czyli to, co chcemy zobaczyć w tym wypadku, kiedy rynek zacznie się cofać, to tak, chcemy zobaczyć poszukanie stop lossów, wyrzucenie tego dołka, który według co niektórych ma być tym aktywnym, i zatrzymanie w okolicach 78,88.
I próba rozpoczęcia wzrostów z tych poziomów. Jest to o tyle ciekawy układ, że z perspektywy day tradingu dystans pomiędzy otwarciem a ewentualnym stop lossem jest bardzo bliski. Wiemy, gdzie jest stop loss, tak? Stop loss jest jeden pips pod swingiem tym rozpoczynającym. Ok? I oczywiście sytuacja w drugą stronę będzie działała bardzo podobnie. Zaraz tu posprzątamy na tym wykresie. Odwrócimy sytuację, żeby wszystko było odpowiednio zwizualizowane, a później popatrzymy na kilku wykresach. <laughs> Oczywiście, że spróbujemy znaleźć takie przykłady, które zadziałały, tak? I wiemy już, że w tym wypadku ta podbitka, to o czym żeśmy przed chwilą, oj, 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 to o czym żeśmy przed chwilą rozmawiali, to nie jest aktywna górka, tak? Aktywna górka jest tutaj. Ok? W związku z czym to jest miejsce, gdzie rynek ma szansę próbować poszukać stop lossów w przypadku tej strategii, tak? W przypadku tego, o czym sobie mówimy i próby podejścia z tej perspektywy, w związku z czym kwestia zmierzenia i wiemy od razu, w którym miejscu zainteresowani sprzedażą będą sobie cierpliwie czekali. A obserwując jedną parę, nie chciałbym powiedzieć, że tego typu układy wydarzą się codziennie, ale jak można sobie to przełożyć, powiedzmy sobie, że Twoje podejście do rynku jest prospadkowe, a z perspektywy średniego terminu na przykład i chciałbyś intradayowo sobie znaleźć tego typu układ, próbować znaleźć miejsce, gdzie się podłączyć, żeby to nie było ślepe klikanie. I w tym wypadku zejście na niższy horyzont czasowy, próba poszukania tego, o czym rozmawiamy, i ogarnięcie poziomu wejścia, ogarnięcie poziomu stop lossa. Bardzo proste według mnie kwestie związane z tego typu szukaniem stop lossów, szukaniem płynności przez rynek. No to skoro powiedzieliśmy sobie, że na etku tutaj akurat jest 15-minutowy, to mogłoby być tego typu przykładem ten układ tych dwóch spadków, no to zmierzmy sobie, popatrzmy. 88. Pewnie, że miałem przygotowane, żeby nie było, że jedną znalazł na wykresie, 88 uderzone. A spróbujmy popatrzeć dalej. Okej. Mamy ruch, cofnięcie i kontynuację. No to pomierzmy sobie coś tam.
Coś się zadarzyło. No to popatrzmy jeszcze trochę. Nie wiem, czy nam starczy historii na tym TradingView. Zmieńmy sobie parę. Zmieńmy sobie parę. Pierwszy, który mi się tutaj rzuca w oczy, taki... To już ciężko powiedzieć, że miałem coś przygotowane. <laughs> Ouć, działa. Ouć, działa. Tu pewnie oczywiście ciężej będzie w momencie lawiny i wodospadu Niagara, ciężej będzie się na pewne rzeczy doczekać, ale generalnie coś za coś w pewnym momencie. Myślę, że jeśli weźmiemy sobie to i to, to też nie będzie jakieś specjalne nadużycie. W związku z tym, jakby dlaczego i do czego zmierzam tutaj, ja wiem, że bardzo popularny jest 38, bardzo popularny jest 50, 61, natomiast kwestia, na którą co niektórzy w ramach publikacji swoich zwracają mniejszą uwagę, to są te takie prawie że ekstremalne, w tym wypadku 7888. Mam nadzieję, że te kilka przykładów, że ten szkielet, co niektórym się spodoba, kwestia obudowania należy do Was. A macie pytania? Śmiało zapraszam do dyskusji. Natomiast moja prośba, zróbcie swoje zadanie domowe polegające na tym, że przerobicie 100 przykładów, tak? I wtedy możemy ewentualnie próbować sobie dyskutować, ulepszać. Zapraszam. To co? Miłego weekendu Wam życzę z wykresami Fibonacci. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.